Pozdrowienia z parowozowni we Wolsztynie. Pugocz śnieżny przed nami. Ale co my tutaj mamy? P M trzydzieści sześć, piękną Helenę. Najszybszy parowóz Polski. Tu pozdrowienia dla Tadzika, maszynisty, który tym parowozem jeździł jako maszynista. Piękna Helena, napis. Nie było nic przed wojną, były dwie sztuki zrobione. Pierwsza aerodynamiczna, ale tamta ponoć się korki te ołowiane w spodach wypaliły i została wyzłomowana, bo się przegrzała. Beautiful Helena. Jakie koła to miało. Piękna Helena. Najszybszy parowóz w Polsce. Pugocz śnieżny. Pchać szybkością trzydzieści na godzinę. A tam siedział operator na górze. Wagon narzędziowy. Podnośniki cuda. A dwadzieścia jeden pociąg retro. A tutaj co mamy? Zaraz wejdziemy do niego. Co my tu mamy? Drezyny ręczne. Ale małp na drezynach nie ma. Niestety, to by trzeba do Głuszycy jechać. Ręczny napęd. Pamięta ktoś zero siedem zgłoś się, jak jechali? No to jechali.
I tu druga ręczna. A teraz wejdziemy jeszcze do tego starego wagonu. Nie wiem, z jakich to jest lat. No, ale taki jest. Wagon osobowy. Był w, w okresie międzywojennym, po drugiej wojnie światowej, do lat sześćdziesiątych jeździ. Drewniany. Tak kiedyś wagony wyglądały. To był toalet. Drewniane ławki, drewniane. Ale stary. Grzejniki parowe. Tak to wygląda. Dla niepalących. Rok budowy tysiąc dziewięćset jedenasty, odbudowany z N T K Ostrów Wielkopolski, maj dziewięćdziesiąty czwarty. I ka- każdy miał swoje wyjście. Nie, co drugie. No nie chciałbym tak daleko bieżnie jechać na tej drewnianej ławce. A tu jakaś wersja jest. Deluxe. Kanapy wyściełane. Ktoś se może zatrzymać i przeczytać o tym wagonie. Starczy. Tak tu te wejścia. Trzy wejścia z jednej strony i z drugiej też. Z tysiąc dziewięćset jedenastego roku.